Witam, witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj jak zwykle spojrzymy sobie na jakieś urządzenie, a będzie to tym razem coś takiego małego. Taka zapalniczka. A omawiany przez nas dzisiaj produkt to zapalniczka plazmowa z akumulatorem, którą za chwilkę tutaj odpakujemy. Całość została przeze mnie zakupiona na dzień 25 października 2020 roku na portalu Allegro w kwocie 18 zł i 49 groszy, nie licząc kosztów przesyłki. Bardzo fajny gest od sprzedającego, ponieważ tutaj jeszcze mi dosłał do tej paczuszki krówkę. Była bardzo smaczna, dziękuję. No dobrze, samo opakowanie prezentuje się tak. Tutaj spójrzmy sobie na tył. Mamy tutaj zawarte informacje. No i przód wygląda tak. Jeśli chodzi tutaj o markę tej zapalniczki, to jest to marka flameclub i jest to dokładnie model zapalniczki o symbolu JL705, najnowsza edycja na 2020 rok. Tak ona się tutaj prezentuje. Otrzymujemy tutaj takie dosyć ładne pudełeczko i na samym spodzie mamy tutaj kabel USB, ponieważ będzie on nam potrzebny do ładowania tej oto zapalniczki. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy wyświetlacz LCD, który informuje nas o stanie naładowania akumulatora, ale poprzez ten przycisk też dotykowy tutaj odpalamy nasze narzędzie. Tutaj mamy to wejście, które posłuży nam do ładowania tejże zapalniczki. Jest to taka zapalniczka żarowa, dlatego ma wiele zalet, na przykład to, że nie zgaśnie nam na wietrze. Tutaj mamy, jak już wcześniej wspominałem, dotykowy przycisk i wystarczy nam na pełnym naładowaniu akumulatora do 300 odpaleń. Małe rozmiary, także czego więcej chcieć. Całość została wykonana z plastiku, ale też z metalu.
Ładnie, estetycznie się wygląda. Jak tutaj otworzymy tą górną część, zauważcie, że pojawi nam się tutaj dioda. Wystarczy, że naciśniemy tutaj ten przycisk i zaraz powinno tak. I już mamy tutaj żar. Po pewnym czasie nieużytkowania powinna chyba się z automatu sama wyłączyć. Dokładnie. Spróbujmy jeszcze raz. Fajnie to efektownie wygląda, muszę przyznać. Super sprawa. No dobrze, weźmiemy sobie jakąś kartkę papieru, przyłożymy sobie tą zapalniczkę i zobaczymy, czy coś tutaj podpalimy. Chyba bateria jest wyładowana. Dobrze, podładujmy sobie ją przez chwilkę. No cóż, weźmy ładowareczkę w łapki oraz kabelek i podłączmy to urządzenie pod ładowanie. I jak widać, tutaj już pojawiły nam się diody, co oznacza, że produkt ten jest aktualnie ładowany. Chwilkę podładujemy niedługo i podpalimy coś. No dobrze, podładowałem tą zapalniczkę przez jakieś 15-20 minut. Przyjrzyjmy się jeszcze raz tej membramie z bliska, jak to się tutaj rozgrzewa. Fajnie to wygląda. Dobrze. Weźmy sobie na początek jakąś kartkę papieru. No dobra, mam tutaj już kartkę papieru. Spróbujemy sobie ją podpalić tym czymś. No jak widać, wszystko tutaj działa. Akurat papier do drukarki. Spójrzcie, co się tutaj z tą membraną stało.
Spójrzmy, jak wygląda membrana po paru sztuczkach. Tu już się nawet coś podtopiło. Tak więc, moi drodzy, prezentuje się ta oto zapalniczka. No ja ze swojej strony nie ukrywam, że jej nie polecam. Ma trudności z odpaleniem jakichś takich dosyć prostych przedmiotów, jak kartka papieru albo coś w ten deseń. O odpaleniu jakiegoś knotu w jakiejś świeczce albo zniczu możemy też zapomnieć. Parę użyć, membrana wygląda jak wygląda. No po prostu nie polecam tej oto zapalniczki. Swoją drogą niebawem kupię jakąś inną i przyjrzymy się tamtej. Także no niestety, tak jak mówię, produkt dzisiaj do mnie dotarł i niestety równie dobrze leci do kosza. To by było na tyle, moi drodzy. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.